Hej moi mili, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Europki. Ja w sumie jakieś chyba 2 tygodnie nagrałem Europki, tak, bo miałem taki zapas. No ale czas najświętszy było wrócić do tej piękniuszkiej strategii. Moi mili, słuchajcie, tak jak już pewnie po tytule widzicie, dzisiaj na ogień idzie Francja, czyli główny cel mój. Główny cel mój po prostu grając z Hiszpanią to jest załatwienie Francji i dzisiaj sobie tą wojnę rozpoczniemy. Wojnę na pewno trudną, najtrudniejszą, która będzie, ponieważ nie dość, że mają, jak powiedziałem wcześniej, dobre, dobre wojska Francuzi, dobrych cholernie generałów, lepszych ode mnie i mają strasznie dużo fortów na wysokim poziomie, co będzie mi dosyć trudno opanować, no ale ja sobie już do tego wszystkiego odpowiednio się przygotowałem. Jak powiedziałem, moim celem będzie Francja. I kiedy zakończy się nagrywanie, kiedy będzie koniec gry? Właściwie gra się kończy w roku 1840 chyba, czyli plus minus jakieś 120 lat nam jeszcze zostało. Ale jak skończę tą wojnę z Francją, to będzie chyba już właściwie koniec tej serii. Na pewno po wojnie z Francją będzie jakieś ogólniejsze podsumowanie, co mi się udało osiągnąć i tak dalej, i tak dalej. Chyba że jeszcze tam Węgrów spróbuję zaatakować, bo jak powiedziałem, to Morze Śródziemne będę chciał mieć po prostu opanowane. To jest mój cel po prostu w tej grze. Ale od czego tu zaczynając? Zanim jeszcze przejdziemy do mojego kraju, to patrzymy sobie tu na mapę świata, co tutaj się wszystko podziało. Tak wcześniej to była mapa po prostu terenu. Jak widać, tu już śniegi są. Ale to tam mało istotne. Może od wschodu zaczynając. Co tu się stało? Ponieważ tam już nie mogłem w Ameryce więcej kolonizować, nie mając za bardzo. Ale tutaj znalazłem sobie trochę bardzo ciekawej dosyć i ziemi. Idziesz tu, dobra. Przede wszystkim tu przebiega handel. Także tym bardziej fajna sprawa, że mi się to udało opanować. Dosyć szczęściem, ale jakoś mi się tu udało. No tutaj jakieś inne takie krajki. Mało ważne, ale popatrzcie, jak Mingowie urosnęli. Patrzcie, pamiętacie, jak ostatnio żeśmy oglądali, to gdzieś tutaj się granica była, ale teraz poszli bardzo mocno w stronę głąb Europy, w głąb Azji i właściwie już kierują się w stronę Europy. I Rosja sobie cholernie dużo terenu tutaj skolonizowała. Tutaj co widzicie wszystko, to wszystko było do kolonizacji, Rosja sobie to wszystko panowała. Lecz no, te tereny nie są zbyt bogate, tak 3 developmentu to jest śmieszne trochę. Ale coś tutaj pozdobywali sobie, coś tutaj walczą, no fajnie, fajnie przynajmniej coś się dzieje, ale najważniejsze, że Litwa ich ciągle tam ciśnie od dołu. Szwecja, Skandynawię prawie całą panowała. Persja tutaj nic, Litwa coś się bawiła.
Tutaj może jeszcze zanim przejdę do Europy, to się tutaj taki kraik nam pojawił. Nie wiem, czemu Brytania, czemu moja kolonia oddała ziemię Brytanii. Nie mam zielonego pojęcia, no ale cóż. Jak widać, Brytania, no cholernie dużo opanowała tutaj tego wszystkiego. Kolonizacja idzie mi po prostu jak z bicza strzelił. Także fajnie. Dobra, Afryka, tutaj w sumie niewiele się dzieje. Etiopia tu wchodzi na moje nóżkę, ale to sobie tam z czasem opanujemy. Polska bardzo ładnie wchodzi w Europę. Ostatnio znów prowadziła wojnę z Austrią i jak widać, no już są coraz bliżej, coraz bliżej. Właściwie już w środku Europy. Tutaj są Brytania, Francja też się coś tam się biła. Francja przede wszystkim skończyła swój sojusz <laughs> z tym Provence, tak? Tak to się wymawia. To jest dla nas na plusie. Tutaj sobie Francja też trochę ziemi podjadła. No a co ja robiłem przez ten czas? Przede wszystkim się regenerowałem i przygotowałem bardzo mocno do tej wojny. Jak wam pokazać, <laughs> można tutaj Force Limit 461 tysięcy wojska armii przygotowane do walki z Francją, 85 statków. No i powinno wystarczyć, a statkami przede wszystkim tej wojny nie wygram. Także statki tak średnio obchodzą, ale mimo wszystko sobie trochę zrobiłem tych statków. Także jest w razie czego jak to wojsko przemieścić. Jak wygląda tutaj sprawa? Stabilność na trzecim. Fakt, że zajmie to prawie 20 lat, to przygotował więcej niż 20, 25 lat przygotowywania się do tej wojny. No ale miałem wtedy problem z buntami. Wszystko sobie tutaj skorowałem. Minus 8 jest unrest, czyli dosyć spoko. Ideę sobie nową dobrałem, ekonomiczną, ponieważ nic tam ciekawszego już nie zauważyłem. I tax modifier sobie wziąłem, ale na razie więcej nic, ponieważ będzie wojna. Tu nic nie klikam na razie, ponieważ wojny to mi będą i punkty administracyjne potrzebne, i punkty dyplomatyczne, no i militarnych też trochę na pewno mi się przyda, także te punkciki zostawiamy sobie teraz na wojnę. No tutaj właściwie się nic wiele nie zmieniło, trochę tam na plusie. No i pieniążkiem na razie nam przybywają, ponieważ mamy wyłączone płacenie armii, to co będziemy musieli sobie za chwilę włączyć. No i nic, aha właśnie, i król mi skoczył nareszcie jakiś normalny. 4-3-2 to jest zawsze lepsze od 2-0-2 chyba, czy 1 wtedy miałem. To było dosyć śmieszny król, no a teraz mam Alfonza, <laughs> który nieźle tutaj ogarnie i następcę 2-4-4, także bardzo fajnie. Także bardzo fajnie, że mi tutaj skoczył taki król i mi tutaj pomaga. Dalej tego nie umiem opanować, dlaczego mam tyle minusów, ale już mniejsza o to, nie będziemy się tym przejmować. Za dużo im też nie płacimy, sobie tylko jedyneczki wybrałem, chyba że teraz może militarnego możemy sobie wziąć. O właśnie, morale nam się bardzo przydadzą w tej wojnie. Jak tutaj sprawa wygląda? Wojska sobie tutaj zostawiłem jedne regiony tutaj i tutaj, w razie czego by coś się działo.
No i tutaj są wszystkie regimenty, dokładnie 3, 6, 9, 12, 13 regimentów, dobrze policzyłem? Tak. Jaki jest mój plan na tę wojnę? Ponieważ tu jest fort poziomu 8, dokładnie, tu jest czwórka, czwórka, to jeszcze nie ma tak źle, ale ten 8 nam trochę zajmie. Także sobie myślałem taką taktykę, że po prostu 3 regimenty na forty, czyli 11 chłopa i 10 tysięcy armat. I 3 takie regimenty rzucam po prostu na forta i oni się tam bawią. Tutaj już mam 3 przygotowane. Tutaj mam kolejną trójkę przygotowaną na ten fort. No a po prostu tutaj będzie zwykła armia. Jeśli będą podchodzić, to ja po prostu będę wspierał tutaj te forty, żeby to fort jak najszybciej opanować. No i tutaj wiadomo, regiment do opanowywania prowincji. Jeszcze nie wiem, czy sobie tu nie rzucić jakiś jeden, jakieś dwa regimenty, żeby mi opanowały ten już fort. Nie będę mógł przejść później, ale to jeszcze się w trakcie wojny będę zastanawiał. Tutaj też mam przygotowany właśnie taki jeden regiment, 20, właściwie dwa regimenty na forty. No jeden zwykły tutaj raczej nie będzie więcej potrzebny. Chociaż myślę, że i tak tutaj za dużo dałem. Ale w razie czego to mogę jeszcze przerzucić. Ponieważ tutaj myślę, że mi Polska, Węgry i Litwa pomogą. Już tutaj relacje sobie z nimi dosyć fajnie poprawiłem. 140, 150, 170. Też wy tu macie wojnę. No ale mimo wszystko myślę, że mi tutaj pomogą. Także co? Także zaczynamy, bo nie ma co za dużo gadać, ale patrzcie, ja coś tu ciekawego zauważyłem. Słuchajcie. Patrzcie, zrobimy taki myk mały. Zrobimy, że tak powiem, trochę w konika Francuzów. Oni mają tutaj swoich statków trochę i my po prostu wejdziemy tutaj i się z nimi pobijemy, że tak powiem. Tylko tak, właśnie, potrzebuję generała. Generałów mogę zrobić 3 chyba, nie? Nie, dwóch na razie mogę zrobić. Dobra, to zrobimy sobie coś takiego. To jest tam od króla jakiś fajny król, jakiś taki fajny piero. Mam nadzieję, że mi coś fajnego wylosuje. Wow! Cholernie dobry. 5 szoku. Ładnie. Ładnie wylosowany. Jednego będę potrzebował na morze tutaj na pewno też, którego sobie tu wrzucimy. W sumie 4 by mi się przydali. Tutaj będzie mi się przydawał ten. Patrzmy, jak nam tu skoczy. O Jezus, to nawet nie jest generał. Kozła chudra. Dobra. Skoczmy sobie tutaj, a ty skocz sobie tutaj. O właśnie. W taki sposób oto to zrobimy. Dobrze, tutaj mam rozstawione, także Francja wpadnie po prostu na moje statki. Tutaj mamy ustawione, tu jest jeden generał. To nam będzie na pewno też potrzebny jeden.
Idziemy sobie stąd. No nie za dobry. I no niestety będę musiał stracić trochę militarnych punktów, ale jeszcze jednego muszę zrobić. To obowiązkowo, ponieważ no nie dam sobie inaczej rady. No też taki średni, ale lepiej taki niż żaden. 2-2-2 w sumie może być gorzej. Przede wszystkim muszę uważać, gdzie Francuzi będą atakować, ponieważ mają jednego generała z trzema gwiazdkami, także będzie trzeba być ważnym. Dobra, także co? Kończy nam się tutaj jeszcze jeden core. Kończ się, kończ. Aha, w sumie możemy włączyć pieniążki. Jak widać 5000 złota mam. <laughs> Dosyć sporo spłaciłem, w sumie 4 długi miałem. Wszystko spłaciłem, także dosyć spoko, ale patrzcie, ile ja tracę. 86. To mam tylko na jakieś 100, no 100 miesięcy, dobrze liczę? Tak. Nie, 50 miesięcy, czyli jakieś 4 lata zapasu złota. To nie jest aż tak strasznie dużo. Manpowera prawie full, ale to mi powinno wystarczyć. Patrzmy jeszcze jak... Aha, już jesteś gotów. Mam tu korytę, który powinienem mieć zrobione. Mam, dobra. Jeszcze sobie zobaczmy, jak tam Francja stoi. Ja już to sobie wcześniej sprawdzałem, ale jeszcze dla waszej informacji. Francja 178 tysięcy wojska, wow. No 11 tysięcy manpowera i to jest właśnie ten punkt, w który chcemy uderzyć. Tutaj mają takie jakieś inne kraiki, ale te wszystkie tam pieroństwa odnośnie... O, jejku, mucho, uciekaj mi stąd. Te wszystkie kolonie nas po prostu nie interesują. No jak widać, ja mam 462 tysiące wojska i 160 tysięcy manpowera i mam nadzieję, że mi tutaj po prostu jeszcze pomogą moi sojusznicy. Mhm. Wy mi pomożecie, dobra, także super. Jeszcze sobie tylko zaczekam. Aha, bo Węgry wy macie wojnę. Mhm, ale Polska i Litwa mi pomoże. Mam nadzieję, że Francja te, Węgry też. No ale jak nie, no to trudno. Jak nie, no to po prostu trudno. Ja teraz jestem w pełni przygotowany, dlatego ja nie będę czekał. Wy tu macie, no nie macie tutaj sojuszników. Plan mój jest taki, by opanować jeszcze tutaj ten fort i się połączyć jak najbliżej tutaj, jak najszybciej. Czy tylko mi to tak wyjdzie? Nie wiem. Jak mi to nie będzie wchodzić, to po prostu tymi wojskami się cofnę tutaj na swoje ziemię i będę czekał na rozwój tak zwany wydarzeń. Jeszcze sobie od was muszę zabrać przejście. O właśnie. Bez tego to ja tu nie ruszę się, ani troszeczkę. Mhm. Tak, właśnie. Gdzie ty płyniesz? Jeszcze poczekajmy sobie, żeby złapać to wojsko francuskie gdzieś tu, bliżej. Mhm. Tak, tu jesteśmy przygotowani, tu jesteśmy przygotowani. Płacimy wojskom, płacimy. Jeszcze coś miałem tu zrobić. Momencik, momencik, dajcie mi się zastanowić, bo jak ja o tym zapomnę, to będzie klops później. Mhm, dobra. Aha, właśnie, jeszcze muszę tu zebrać te ich statki.
Mhm. Dobra. Czekajcie, gdzie on sobie popłynie? Tu. Teraz jesteś tu. Dobra, w takim razie myślę, że to jest odpowiedni już moment, żeby wypowiedzieć wojnę. Tu płacimy, tu płacimy, tu płacimy, wszystkim płacimy. Wojskom na morzu też płacimy. Tak. Także powinny to być dosyć spokojna. No spokojna na pewno to nie będzie <laughs> wojna. Ale myślę, że tutaj damy radę. Wybierzmy sobie tutaj to. O właśnie. No i wypowiadamy tą wojnę. No niestety, moi mili, w trakcie jak zaczynałem wojnę, kliknąłem ten przycisk rozpoczęcia, to tak mi gra zwiesiło, że mi po prostu wyrzuciło. Z Europki musiałem ponownie wrócić, no i niestety gra się nie zapisała i musiałem jeszcze raz wszystko sobie poustawiać, ale żeby nie robić wszystkiego od początku, to po prostu już sobie tu nadrobiłem wszystko tak jak było, jeszcze troszeczkę sobie floty dorobiłem i właśnie generał mi <laughs> skoczył, trójeczka. <laughs> Szczęście w nieszczęściu, ale 4 fire'ów, 6 szoku, wow, to jest maksymalnie, szósteczka to jest najlepsze, co może być. Także miodzik, miód i malinka. No to nie będę was zatrzymywał, nie kurczę, mam nadzieję, że teraz to się mi nic nie stanie. W sumie wcześniej mogłem to spróbować. Otwieramy sobie to wszystko. To startujemy, nie? A ja chciałem... Okej. Walka o to, okej, no to... A nie, czekajcie, jeszcze przepuścimy jeden miesiąc. Niech mi się morale odnowią trochę bardziej. No ta flota to i tak mimo wszystko tak średnio. Dobrze. No to się bijemy. A i tutaj troszeczkę nie zauważyłem, ale zaraz temu poradzimy. Tak, ty idziesz tu, kolego, ty idziesz tu, ty idziesz tutaj. Ta trójeczka idzie panować ten fort. Tak jak to było wcześniej. Ty idziesz sobie tu. Ty od razu podchodzisz wyżej. Wyżej. W sumie wiesz co, ty możesz iść do niego. Ty możesz iść do niego. Mhm. Wy podejdziecie tutaj, ty sobie podejdziesz tu. Ta dwójka niech sobie idzie tutaj. Właśnie. Dwójka niech sobie idzie tutaj. Każdy ma gdzie iść. No to sobie, no do ciebie jeszcze na razie nie ma zadań, ale możesz być tutaj. I co zdecydowałem jeszcze w międzyczasie, że na razie te wojska tu zostawiam. Dopóki ja nie wejdę tu bardziej w głąb, to nie ruszam ich. Nie ruszam ich, ja muszę tutaj najpierw to powygrywać, żeby cokolwiek zrobić tu tymi moimi wojskami. Dołączą się wszyscy do wojny, dołączyli się ci, co mieli, to się dołączyli. No a reszta niech gryzie ziemię. Dobra, no to na tureczce na spokojnie. Mam nadzieję, że dojdą moje floty wszystkie.
Tu żeście zaatakowali. Tu doszła ta moja. Tu zaatakowaliście tak. Mhm. No bardzo mądrze, powiem wam szczerze. Bardzo mądrze. Żeście zaatakowali, bo by was tam zmiażdżył. A tak po prostu chwilę przeżyjecie. No właśnie. Mhm. No właśnie. W taki sposób. Dobra. Mhm. Żeby uzyskać sprawność, tu mamy 40, tu 40. To idziesz dalej i wyjdziecie obydwaj tutaj. No to w takim razie ty sobie stań. Może nie tak blisko. No dobra, podejście wyżej jeszcze, żebym zobaczył, gdzie wy w ogóle jesteście. Moi przyjaciele. Mhm. Tu się zbieracie, więc jak coś będziecie pewnie tu atakować. Tak to przewidzę. Oj, proszę, proszę. Zebraliście się tutaj. Jakieś zebranie jest, czy co? Mhm. Ciekawe. Na pewno jest to ciekawe. Myślę, że teraz mądrze będzie, jak po prostu dwójkami was porzucam. Wszyscy tu, no nie idźcie, no bez przesady. Tak, okej. Mhm. Albo was tak zaatakować. Mogę w ogóle... No właśnie, nie mogę ani was zaatakować. W tym jest ten kłopot. Mhm. Jakby się tutaj zachowujecie, na razie spokojnie, ale wiecie co, ja bym was najlepiej zaatakował, żeby was od razu zniechęcić do jakiejkolwiek walki. Aha, ty idziesz tu, ty idziesz tu, no dobra. W takim razie wam nie przeszkadzam, panowie. 20, ty sobie przejdź tutaj, będzie troszeczkę lepsze pole manewru. Jesteś tu, ale ty sobie zostań tu, a ty możesz podejść, dobra. Także takie miłe 40 mi się utworzą. Ty sobie możesz podejść tutaj. No to sobie czekaj tutaj, no bo co ci teraz innego wymyślę, mądrzejszego. No nic. Mhm. Dobra, wiesz co, mój przyjacielu? Powiem ci tak, że ja sobie wejdę i ciebie tu zaatakuję. Ty uciekniesz 13, a ja tu będę też 13, więc powinienem cię teoretycznie zaatakować. Bo jeśli wy dojdziecie jeszcze tutaj, to będzie trochę taka do mnie kaplica. Tu mamy dwa, tu mamy dwa, dobra. Patrzymy, patrzymy. Oj, ruszyli. Ruszyli do mnie tutaj, dobrze. Podchodzisz tu. Podchodzisz tu. Złączmy się w 40.
Wy się możecie w sumie złączyć w jedno. Nie wiem, czy to coś daje, ale możecie się złączyć. Podchodzisz tu. Podchodzisz tutaj, dobra. Ty też podchodzisz tutaj. I ty też. Wiem, że to może nie jest najmądrzejszy z najmądrzejszych, ale no czasami tak trzeba robić, dobra. Tutaj żeśmy ich dopadli, dopadliśmy ich. Przegrywamy na razie, ale jak dojdą tutaj te wsparcia, to powinienem to ogarnąć. Jest tego drugiego, dobra. Boję się tylko, żeby moje wojska to za późno nie doszły, bo jak to za późno dojdą, to mamy jednym słowem przesrane. 80, dobra. Bo tylko ta główna armia zdążyła. Ten generał jest lepszy, ale jeśli tutaj ci mi w odpowiednim momencie nie dojdą, to wtedy będę się najbardziej bał. Jeszcze odejdź ty. Kiedy wy dochodzicie? Dzisiaj. Dobra. 100 tysięcy wojska więcej, jeszcze tutaj jakiś regimencik dochodzi. Fuch, okej. Ferona, dobra. Na razie, tak jak powiedziałem, stójcie tu w spokoju. A to wy też jesteście w walce, czy coś? O, też sobie tutaj próbujecie walczyć. Ciekawe. Fort poziomu 7. Szczerze mówiąc, to mnie interesuje tyle, co mnie to nie interesuje, ale możemy go opanować. Teraz patrzmy, bo tu będzie najważniejsza wojna ze wszystkich. Jak to nam się nie uda, to będzie kiepsko. Niech po prostu ten mój generał dobrze tu postrzela. Dwójką strzeli, ładnie rzuciliśmy kostki. No, ale teraz będę nerwowo pauzował. No, jak na razie ciężko, ciężko, ciężko nam tu idzie. Lekka przewaga, żeśmy uzyskali. 4-2. Najważniejsze, że najwięcej rzucamy kostek. To jest najważniejsze. Bo nie mają manpowera i szczerze mówiąc Francja już będzie po tej walce, myślę, że złamana. A tu już nikt nie walczycie, prawda? Dobra, w takim razie im jeszcze zapanować ten fort. A ty sobie cierpliwie tu czekaj. Patrzę, patrzę, delikatną przewagę mam, mam nadzieję, że szokiem uderzy mocno. Nasz generał, od nich ciągle słabo, nasz tutaj walczy. Mamy delikatną przewagę, powinniśmy to ugryźć. 7-2. Ładnie, ładnie rzucasz kostkę, ładnie. Teraz trochę gorzej. 4-2. Powinniśmy to ugrać.
Powinniśmy. Tak, ugramy to. Dawaj, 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 dawaj. 6, 2! Ładnie! Teraz że oj, oż kurczę. Ale mnie tu złapali w kleszcze teraz. O kurczaki. Tego bym się nie spodziewał. Złapali nas tu, o kurczę. Na tym morzu, niestety. Mam nadzieję, że tu wygramy. Nie, nie wygramy tego tu. Spieprzaj stąd. Pytanie, czy tu wygramy. Jest! Udało nam się! Zajebiście! Wow! Tylko martwi mnie to, że trochę więcej wojska żeśmy utracili. A Francuzi niekoniecznie. Dobra. Ale mają tylko stówkę, oni już nie mają manpowera chyba, nie? Francja, popatrzmy. No mają trochę. Ale mimo wszystko myślę, że to i tak jest za mało. Dobra, 20. Ty też sobie idź tutaj. Teraz tak, dziesiątka. Ty możesz tu podejść. 15, idziesz na ten fort. 16, idziesz na ten fort. Druga 16, idziesz na ten fort. Was tu będzie jeszcze? Możesz podejść tutaj jeszcze. Aha, bo tu że się sporo tylko zbierali. Jeszcze na 22 nam to zostało. Dobra. W razie będziemy mieli chwilę z nimi spokoju. Ale coś czuję, że oni szybko wrócą. Dobra, tu panowujemy ich. Mogę spieprzyć stąd? Spieprzaj, spieprzaj. Spieprzaj tutaj. Żeby nas Francuzi nie dopadli teraz. Musimy sobie poszanować tą naszą flotę. Dobra. Uff, na szczęście tutaj tą flotą mi się udało uciec. Dobra. Szkoda, że mi tu Polacy za bardzo nie pomagają i Litwi też nie. No ale okej. Jakoś sobie musimy, jak widać, samotnie radzić. Dobra, co ja tu mogę zrobić? Mogę dorobić jeszcze sztab wojska. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Przede wszystkim chłopa. Dziesiątkę jeszcze dorobimy chłopów, ok. Tu mamy... Ta jedenastka jeszcze. Jedenastką, wiesz co? To zostało to. Wy się połączcie. Tego was nic innego nie będzie. Ty dwunastko dojdź sobie tu. Stworzymy tutaj takie regimenty na razie. Okej, popatrzmy, gdzie są te francuskie pieroństwa. Nasz lider zginął. Nie zginął, jest tutaj, okej. 19 mają tych. O cholera, to są ci do walki. <laughs> Dobra, co my teraz możemy tu wykombinować? Możemy zrobić trochę wojska, co jest wojska floty, co jest dosyć kosztowne, ale zrobimy. 12, 15, dobra. 7, 8, 9. Dyszka powinna nam wystarczyć. Dyszka tego. 4. No musimy trochę dalej stąd. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Myślę, jeszcze 15 możemy zrobić. Dobra. W taki sposób, żeby w ciągu roku mi się pojawiły pieroństwa. O, Polska mi tu przychodzi pomoc. Świetnie. I Litwa też. Brawo. No nareszcie czekam na tę pomoc. No mi się to bardzo przyda. Na razie niech sobie to moje wojska, nie moja sobie flota tu czeka spokojnie. Cierpliwie. Najważniejsze jest opanowanie teraz tego fortu. No właśnie, okej. Tu mi już powstają następni, dobra. Administracyjnego mam pełno. Nie, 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 nie na utratę tych punktów możemy sobie pozwolić, ale myślę, że to może na razie nie trzeba, żeby nie tracić tych punktów. To wiecie, co sobie zrobimy? Ideę. Tak, mamy w zapasie. Bo na razie tracę. A to nie jest wskazane. No teraz się tu rozpluli, no dobra. Polska tutaj bierze ten fort. Okej. Te małe pieroństwa, żeby mi tutaj nie zawodziły. A jak tu wygląda sprawa?
7, 10, 15. Okej, to i tak dużo. Dużo. Dobra, tutaj i to ignorujemy. Hu. <laughs> Jak szalenie to wygląda, naprawdę. Dobra, tu 20, tu jest 20 jeszcze. Tutaj się statki budują. Mamy 3400 złota. Ok, Polska, Litwa przy nam przychodzi. Tutaj mamy sytuację spokojną. Tutaj. Musimy wrócić do tego miejsca. Przede wszystkim was złączyć. Dołożyć wam chłopa. Was złączyliśmy. Tutaj złączyłem. W sumie to muszę jeszcze pomóc opanowywać go. A ciebie możemy stąd śmiało wyrzucić. Tak. I tak, o właśnie.